Każdego dnia ponad 12% młodzieży potrzebuje pomocy psychologa, pedagoga, psychiatry.
Polskie nastolatki są jednymi z najbardziej zagrożonych zachowaniami autodestrukcyjnymi i kryzysem psychicznym w całej Europie.
Ponad 30% wszystkich zaburzeń zdrowia psychicznego powstaje w okresie dojrzewania.
Polska psychiatria staje przed poważnym wyzwaniem.
Ale nie możemy czekać z działaniami wspierającymi młodych ludzi.
Musimy zadbać o profilaktykę i profesjonalną pomoc dla każdego dziecka i jego otoczenia.
Nie jesteśmy w stanie dojechać wszędzie, do każdego miejsca, gdzie potrzebna jest pomoc naszych specjalistów. Jednak chcemy stworzyć możliwość wsparcia i pomocy dla każdego młodego człowieka, rodzica czy nauczyciela. Dlatego otwieramy pierwszą bezpłatną poradnię online zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży.
Razem możemy uratować nasze dzieci.
Zrób to z nami!
Wspomóż otwarcie poradni przez wpłatę na konto fundacji.